Mimo że na rynku dominują takie giganty jak Call of Duty, marka Battlefield rozwijana przez Electronic Arts i studio DICE od zawsze była przedstawiana jako absolutna czołówka wśród wojennych strzelanek pierwszoosobowych i trudno się z tym nie zgodzić. Seria zasłynęła z widowiskowych starć na ogromną skalę oraz z intensywnych bitew z udziałem pojazdów, które wprowadzały zupełnie nową dynamikę do rozgrywki. Jednak premiera Battlefield 5 w listopadzie roku 2018 mocno nadwyrężyła tę reputację. Gra osadzona w realiach II wojny światowej została przez recenzentów określona jako chaotyczna, niedopracowana i pełna błędów technicznych. Choć z czasem tytuł zyskał nieco na jakości, dla wielu fanów było już za późno. Ich uwaga zwróciła się ku kolejnemu dużemu projektowi – Battlefield 2042. Ta futurystyczna odsłona próbowała jednocześnie odciąć się od przeszłości i uwypuklić fundamenty marki. Tradycyjny system klas został zastąpiony przez tak zwanych specjalistów, a elementy takie jak klasyczna tablica wyników zostały zepchnięte na dalszy plan podczas premiery, która miała miejsce pod koniec roku 2021. DICE zdecydowało się również zrezygnować z kampanii dla jednego gracza, by w pełni skoncentrować się na rozwoju trybu sieciowego jako usługi. Niestety Battlefield 2042 zadebiutował w stanie katastrofalnym, pełen błędów i problemów technicznych, przez co szybko został uznany za najgorszy start w historii całej serii. Przez kolejne miesiące twórcy gry musieli mierzyć się z ogromną falą krytyki, jednak ostatecznie udało im się naprawić wiele z pierwotnych niedociągnięć. Mimo to wielu graczy zastanawiało się, czy nie było już za późno, tym bardziej, że Electronic Arts ogłosiło plany reorganizacji marki, w tym zmianę kierownictwa. Wszystko to sprawia, że Battlefield 2042 może zostać zapamiętany nie jako początek nowego rozdziału, ale jako symboliczny koniec pewnej epoki. Tak właśnie wygląda tragiczna historia tej odsłony Battlefielda. Tymczasem po ogłoszeniu ostatnich aktualizacji do gier Star Wars Battlefront 2 oraz Battlefield 5, firmy Electronic Arts oraz Studio DICE wystosowały oficjalne oświadczenie dla portalu IGN, w którym nakreślono długofalowe plany rozwoju. Kluczowym punktem była zapowiedź nowej odsłony serii Battlefield, której premiera została zaplanowana na rok 2021.
Let's build Battlefield together.
To właśnie to kwietniowe ogłoszenie z roku 2020 zapoczątkowało serię przecieków i spekulacji na temat przyszłości flagowej strzelanki pierwszoosobowej od Electronic Arts. Wraz z napływem coraz liczniejszych plotek, gra znana wówczas roboczo jako Battlefield 6 była przedstawiana jako ogromne przedsięwzięcie z mapami na tyle rozległymi, że mogłyby pomieścić aż 128 graczy jednocześnie. Prezes Electronic Arts Andrew Wilson dolał oliwy do ognia podczas konferencji wynikowej w listopadzie roku 2020, chwaląc się, że produkcja zaoferuje skalę, jakiej w serii jeszcze nie widziano.
Wilson zaznaczył również, że konsole nowej generacji, PlayStation oraz Xbox, umożliwiają studiu DICE realizację wizji nowoczesnej, przełomowej odsłony. Dodał też, że wewnętrzne testy gry przyniosły bardzo pozytywne rezultaty. Jednak osoby znające kulisy produkcji szybko podkreśliły, że jego słowa mają niewiele wspólnego z faktyczną sytuacją. Podczas prac nad Battlefield 5 wielu doświadczonych deweloperów, w tym osoby z ponad 10-letnim stażem w serii, opuściło szeregi DICE. Powodem była ograniczona swoboda twórcza, a także fakt, że Electronic Arts wielokrotnie ignorowało ich pomysły na dalszy rozwój marki. Zamiast podążać za oryginalną wizją zespołu, firma zdecydowała się iść w ślady konkurencyjnych gier, stawiając na trendy narzucone przez sukces trybu Battle Royale. Właśnie wtedy narodził się Firestorm, wariant rozgrywki Battle Royale stworzony z myślą o Battlefield 5. Niestety, od samego początku zmagał się z problemami. Gra bazowa nie osiągnęła zadowalającej sprzedaży, co naturalnie przełożyło się na niewielką liczbę graczy zainteresowanych Firestormem. Dodatkowo brak kluczowych członków zespołu nie wróżył trybowi spektakularnego sukcesu. Mimo to Electronic Arts nie zamierzało rezygnować z udziału w rynku, który zdominowały tytuły takie jak PlayerUnknown's Battlegrounds, Fortnite czy Call of Duty Blackout. Studio Respawn Entertainment pracowało wówczas nad Apex Legends, który zapowiadał się obiecująco, ale jako że był to projekt darmowy i wciąż w fazie rozwoju, jego sukces nie był jeszcze pewny. W tamtym czasie to seria Battlefield wciąż uchodziła za największą nadzieję wydawcy na zaznaczenie swojej obecności w segmencie Battle Royale. Firestorm pozostawał jednym z priorytetów, ale ostatecznie cała uwaga została skierowana na stworzenie pełnoprawnej odsłony Battlefielda opartej na tej formule. Według doniesień Electronic Arts miało wtedy nakłaniać studio DICE do inspirowania się najpopularniejszymi mechanikami znanymi z gatunku Battle Royale. Z rozmów z branżowym analitykiem Tomem Hendersonem wynika, że to właśnie w tej wczesnej fazie projektu narodziły się takie funkcjonalności jak menu modyfikacji broni plus oraz możliwość przywoływania pojazdów za pomocą specjalnych tabletów. Wszystkie obawy dotyczące nowego kierunku serii spotęgowały się jeszcze bardziej przez przestarzały silnik Frostbite, którego wersja z roku 2016 została wykorzystana przy produkcji Battlefield 5. Niestety technologia ta nie była dostosowana do ambitnych wymagań, jakie stawiała rozgrywka w stylu Battle Royale. Produkcja gry, która ostatecznie ukazała się jako Battlefield 2042, trwała w sumie 3 lata. Jednak aż połowa tego czasu, około 18 miesięcy, została poświęcona na modernizację silnika Frostbite. Zadanie to okazało się wyjątkowo trudne, ponieważ wielu kluczowych projektantów systemu Frostbite opuściło studio, co znacznie utrudniło wprowadzenie zmian. Prace nad grą toczyły się nieprzerwanie przez cały rok 2019, lecz istotne decyzje dotyczące rozgrywki, w tym rezygnacja z klasycznego systemu klas na rzecz tzw. specjalistów, zapadły dopiero na początku roku 2020.
Inspiracją do tej zmiany były m.in. unikalne postacie z Apex Legends, które przyciągały zaangażowaną społeczność graczy, oraz ogromne przychody, jakie Activision uzyskało dzięki mikropłatnościom w serii Call of Duty. W tym samym czasie coraz więcej państw krytykowało skrzynki z łupami, co skłoniło firmę EA do poszukiwania alternatywnych modeli monetyzacji. Nałożyły się na to kolejne trudności związane z pandemią koronawirusa, która zmusiła pracowników do przejścia na pracę zdalną. Wdrożenie nowych funkcji silnika Frostbite stało się w tym kontekście jeszcze bardziej problematyczne, wielu deweloperów nie dysponowało odpowiednim sprzętem w domach. Choć wdrożono system leasingu sprzętu komputerowego, i tak pojawiły się opóźnienia, zwłaszcza ze względu na ogromne ilości danych, które trzeba było codziennie pobierać. Największe wyzwanie stanowił brak doświadczenia u młodszych członków zespołu, którzy pozbawieni bezpośredniego kontaktu z bardziej doświadczonymi kolegami musieli uczyć się w warunkach znacznie utrudnionych. Dla starszych pracowników kierujących zespołami było to logistycznym koszmarem. Największy zwrot koncepcyjny nastąpił w okresie od kwietnia do sierpnia 2020 roku. Wówczas projekt przeszedł od wizji gry typu Battle Royale do bardziej klasycznego podejścia charakterystycznego dla studia DICE. Według informacji przekazanych przez Toma Hendersona decydujący wpływ miała premiera i ogromny sukces Call of Duty Warzone. Twórcy postanowili wówczas postawić na olbrzymie mapy, mecze dla 128 graczy oraz rozbudowany system specjalistów. Choć tryb Battle Royale został porzucony, jego elementy odnaleźć można było w końcowej wersji gry, m.in. w module Hazard Zone. Projekt wszedł w fazę pełnej produkcji w sierpniu 2020 roku, dokładnie wtedy, gdy zespół kończył pracę nad nową, śmiałą koncepcją. Wypowiedzi jednego z członków zespołu zostały uznane za błędne przedstawienie faktów, które, według niektórych źródeł, miały wynikać z nieprecyzyjnych założeń przyjętych przez niedoświadczonych liderów zespołu DICE. Mimo to osoby zarządzające projektem zaczęły wreszcie dostrzegać potrzebę dodatkowego wsparcia. W efekcie firma Electronic Arts podjęła nietypową decyzję. Przekierowano zespół Criterion, twórców serii Burnout, z prac nad kolejną odsłoną Need for Speed i przydzielono ich do Battlefielda 2042. Co ciekawe, EA już wcześniej zgromadziło największy zespół deweloperski w historii serii Battlefield. W skład grupy wchodziło główne studio DICE, jego oddział w Los Angeles, wspomniane Criterion oraz szwedzki zespół EA Gothenburg, który wcześniej zajmował się grą Need for Speed. Ówczesny dyrektor generalny DICE, Oskar Gabrielson, w jednej z aktualizacji na blogu wyjaśnił, że zarówno Criterion, jak i ekipa z Los Angeles wspierały główne studio w realizacji wspólnej wizji gry, natomiast EA Gothenburg miało za zadanie znacząco rozwinąć stronę technologiczną projektu.
Wkrótce potem studio DICE LA, które w międzyczasie zmieniło nazwę na Ripple Effect, zaprezentowało Battlefield Portal, tryb rozgrywki stworzony z myślą o graczach, pozwalający im tworzyć własne scenariusze w oparciu o mechaniki z Battlefielda 2042 oraz klasycznych odsłon serii, takich jak Battlefield 1942, Bad Company 2 i Battlefield 3. Gabrielson w swoich wpisach zapowiadał ogromną skalę projektu, obiecując doświadczenie FPS, które nie tylko zawiera wszystko, co gracze cenili w tej serii, ale jednocześnie wznosi to na zupełnie nowy poziom. Centralnym punktem rozgrywki miały być zmasowane starcia wojskowe oraz spektakularne zniszczenia, które miały zmieniać przebieg bitew. Studio DICE rozwinęło te zapowiedzi podczas oficjalnej prezentacji gry w czerwcu roku 2021. W przeciwieństwie do ostatnich odsłon, które opierały się na wydarzeniach historycznych, nowa część przenosiła graczy 20 lat w przyszłość. Zamiast kampanii fabularnej, twórcy postawili wyłącznie na rozgrywkę wieloosobową, wspierającą do 128 uczestników na komputerach osobistych oraz konsolach PlayStation 5 i Xbox Series XS. Wersje gry na starsze platformy, czyli PlayStation 4 oraz Xbox One, mogły obsługiwać maksymalnie 64 graczy. Braki w składach uzupełniano botami sterowanymi przez sztuczną inteligencję, zarówno podczas samotnej gry, jak i w trybie kooperacyjnym. Mimo braku tradycyjnej kampanii fabularnej, twórcy gry zapewniali w rozmowie z Eurogamerem, że Battlefield 2042 nie jest pozbawiony narracyjnego kontekstu. Fabuła tytułu osadzona została w wizji świata dotkniętego katastrofą klimatyczną, która doprowadziła do globalnego kryzysu humanitarnego. W przedstawionej wizji roku 2042 destabilizacji uległy całe państwa, a eskalacja problemów związanych z klimatem wywołała niespotykaną wcześniej falę uchodźców. Osoby pozbawione ojczyzny, tzw. bezpaństwowcy, zostają następnie zwerbowani przez Stany Zjednoczone bądź Rosję do udziału w nowym, globalnym konflikcie zbrojnym. Zamiast znanego z poprzednich części systemu klas, w grze pojawiły się właśnie te postacie – specjaliści, będący bezpaństwowcami. Każdy z nich posiadał unikalne zdolności oraz indywidualne cechy charakteru. To właśnie poprzez nich gracze mieli obserwować i doświadczać wydarzeń osadzonych w świecie gry, który mimo braku liniowej fabuły wciąż starał się opowiadać spójną historię. Pierwsza oficjalna prezentacja Battlefielda 2042, która miała miejsce w czerwcu roku 2021, ujawniła jedynie ograniczoną liczbę szczegółów. Pokazano m.in. tryby Conquest i Breakthrough, jednak nie podano żadnych konkretów na temat rozgrywki zespołowej w trybie Hazard Zone. Jego szersze przedstawienie zaplanowano dopiero na pokaz EA Play w kolejnym miesiącu. Również informacja o trybie Battlefield Portal została wówczas całkowicie pominięta. Mimo panującej na rynku popularności gier typu Battle Royale, studio DICE stanowczo zadeklarowało, że nie zamierza podążać tą ścieżką w przypadku tej odsłony.
W ten sposób deweloperzy od samego początku próbowali jasno zakomunikować, czego gracze mogą się spodziewać, co pozwoliło kampanii promocyjnej skoncentrować się na realnych atutach nowego Battlefielda w nadchodzących miesiącach. Oczywiście jednym z głównych atutów Battlefielda 2042 były znacznie większe niż dotychczas mapy. Aby jednak uprzedzić ewentualne obawy graczy, że rozległość przestrzeni może wpłynąć negatywnie na dynamikę rozgrywki, Daniele Berlin zapewnił, że zespół deweloperski oparł projektowanie lokacji na konkretnych założeniach. Ich celem było naturalne kierowanie graczy ku punktom skupiającym dużą liczbę uczestników, tak by rozgrywka była intensywna i skoncentrowana. Powrócono również do znanej z wcześniejszych części serii koncepcji Levolution, która pojawiła się m.in. w Battlefield 4 i Hardline. Polegała ona na wprowadzaniu spektakularnych, niszczycielskich zdarzeń zmieniających układ mapy i w rezultacie wpływających na przebieg starć. Deweloperzy dodali również zjawiska ekstremalnych warunków pogodowych, takich jak burze piaskowe, które miały losowo wpływać na mechanikę potyczek i sprawiać, że każda rozgrywka będzie unikalna. Na szczęście fani nie musieli długo czekać, by przekonać się, jak te ambitne obietnice zostaną zrealizowane. Niestety, jak wiele innych produkcji powstających w czasie pandemii, również Battlefield 2042 nie uniknął problemów. Premiera gry została przesunięta o kilka tygodni względem pierwotnej daty planowanej na październik roku 2021. Powodem opóźnienia były komplikacje wynikające z pracy zdalnej, która stała się koniecznością w czasie ograniczeń pandemicznych. Nowym terminem premiery wyznaczono połowę listopada, a studio DICE zapewniało, że wydłużony czas produkcji przeznaczono jedynie na dopracowanie detali, bez potrzeby wprowadzania fundamentalnych zmian. Pomimo opóźnienia, w pierwszej połowie października gracze mogli przetestować grę w ramach otwartej bety. Opinie krytyków i uczestników testów wskazywały na duży potencjał tytułu, ale nie obyło się bez poważnych zastrzeżeń, w szczególności związanych z aspektami technicznymi. Wielu graczy miało trudności z uruchomieniem gry, inni zgłaszali brak wybranej broni w ekwipunku, poważne spadki płynności rozgrywki czy problemy z pracą kamery. W odpowiedzi na rosnące zaniepokojenie społeczności przedstawiciel studia oraz producent gry opublikowali w mediach społecznościowych wyjaśnienia. Podkreślono, że wersja beta pochodziła sprzed kilku miesięcy i nie oddaje jakości finalnego produktu, nad którym wciąż trwały intensywne prace. Producent gry Ben Walke poinformował użytkowników serwisu Reddit, że od czasu wersji beta Battlefield 2042 otrzymało znaczną liczbę poprawek, usprawnień i technicznych aktualizacji. Dodał jednak, że zastosowanie starszego builda do testów było nieuniknione ze względu na sposób, w jaki przebiega proces tworzenia oprogramowania.
Pomimo że media branżowe nie szczędziły krytyki, określając betę jako pełną błędów i niedopracowaną, testy wersji futurystycznego Battlefielda przyciągnęły ponad 7 milionów 700 tysięcy graczy. Wczesny dostęp, dostępny wyłącznie dla osób, które zamówiły grę przed premierą lub posiadały subskrypcję EA Play, zgromadził przeszło 3 miliony 100 tysięcy użytkowników, co uczyniło go największym tego typu wydarzeniem w historii wydawcy. Niestety, mimo imponującej frekwencji podczas bety, finalna wersja gry, która trafiła na platformy PC, PlayStation oraz Xbox w listopadzie roku 2021, okazała się pod względem technicznym w jeszcze gorszym stanie niż wersja testowa. Osoby, które zakupiły droższe wydania gry, Gold oraz Ultimate, kosztujące odpowiednio 100 i 120 dolarów, otrzymały możliwość rozpoczęcia rozgrywki tydzień wcześniej. Już wtedy zaczęły pojawiać się liczne doniesienia o poważnych usterkach. Podobnie jak w becie, wersja premierowa Battlefielda 2042 była pełna błędów. Problemy dotyczyły m.in. nieprawidłowo działających umiejętności specjalistów, licznych błędów graficznych, trudności z ładowaniem danych oraz całej serii innych poważnych usterek. Gracze skarżyli się na przypadki martwych modeli postaci, które pozostawały w pozycji stojącej lub unosiły się w powietrzu, a nawet były wyrzucane losowo przez mapę. Najbardziej frustrujące były jednak sytuacje, w których przeciwnicy pozostawali niewrażliwi na ostrzał, co zupełnie niszczyło balans rozgrywki. Wielu porównywało ten stan rzeczy do premiery Cyberpunka 2077, określając Battlefield 2042 mianem katastrofy roku. Reakcja społeczności była natychmiastowa i miażdżąca. W ciągu zaledwie kilku dni od premiery gra trafiła na listę najgorzej ocenianych tytułów na platformie Steam. W oczach recenzentów była to również najsłabiej oceniona odsłona w całej historii serii. Problemy z premierą były tak głośne, że zainspirowały powstanie satyrycznej gry Clownfield 2042, która parodiowała sytuację wokół nowego Battlefielda. Problemy z wydajnością oraz liczne błędy graficzne stanowiły tylko część, choć znaczącą, znacznie szerszego kryzysu, który dotknął Battlefielda 2042. Weterani serii otwarcie wyrażali swoje niezadowolenie nie tylko z powodu stanu technicznego gry, lecz także z braku treści oraz zmian w znanych i lubianych mechanikach. Szczególnie dużo kontrowersji wywołało zastąpienie tradycyjnego systemu klas nowymi postaciami specjalistów. Społeczność graczy uznała ten zabieg za niepotrzebne odejście od tożsamości serii. Krytyka spadła także na interfejs użytkownika, który według wielu osób był nieczytelny i mało intuicyjny. Brak klasycznej tablicy wyników, która prezentowałaby statystyki poszczególnych graczy i drużyn, również wywołał duże niezadowolenie. Dodatkowo gracze skarżyli się na brak trybu obserwatora oraz niedociągnięcia związane z jakością działania serwerów, które w wielu przypadkach negatywnie wpływały na komfort rozgrywki.
Wszystko to sprawiło, że wersja gry dostępna w dniu premiery była dla wielu osób wyjątkowo trudna do zaakceptowania i nie spełniała oczekiwań, jakie przez lata budowała marka Battlefield. Po premierze Battlefielda 2042 twórcy zaczęli szybko wdrażać poprawki, zmiany w balansie oraz nowe aktualizacje zawartości. Mimo to działania te nie wystarczyły, by uspokoić falę niezadowolenia, która ogarnęła społeczność graczy. W niektórych przypadkach frustracja przybierała wręcz toksyczne formy, czego przykładem była atmosfera panująca na subreddicie gry, gdzie poziom napięcia i agresji znacząco wzrósł. Część gniewu użytkowników wynikała z faktu, że produkcja nie otrzymała większych aktualizacji w okresie świątecznym ani bezpośrednio po jego zakończeniu. Napięcia między deweloperami a społecznością narastały do tego stopnia, że w styczniu roku 2022 administratorzy zagrozili czasowym zamknięciem forum. W tym samym czasie coraz więcej graczy korzystających z platformy Steam zaczęło domagać się zwrotów pieniędzy, nawet pomimo przekroczenia standardowego 14-dniowego limitu zwrotu. Wiele osób po prostu przeniosło swoją uwagę na starsze odsłony serii, takie jak Battlefield 1 czy Battlefield 5, które w pewnym momencie cieszyły się nawet większą liczbą aktywnych graczy niż najnowsza część. Deweloperzy z DICE, świadomi ogromnej skali rozczarowania, postanowili działać zdecydowanie. W efekcie przesunięto wcześniej zapowiedzianą aktualizację pierwszego sezonu, która miała się pierwotnie ukazać w pierwszym kwartale roku 2022. Nowy termin wyznaczono na początek lata, by skupić się na dopracowaniu gry, wdrożeniu poprawek sugerowanych przez graczy oraz zapewnieniu wysokiej jakości nowej zawartości. Na pocieszenie dla fanów ogłoszono, że w planach znajdują się m.in. długo wyczekiwana przebudowa tablicy wyników oraz funkcja czatu ogólnego. Studio DICE zrealizowało te obietnice w ciągu kilku miesięcy, a największe zmiany pojawiły się wraz z premierą sezonu pierwszego o nazwie Zero Hour. W czerwcu tego samego roku aktualizacja stała się dostępna dla wszystkich graczy, wprowadzając zupełnie nową mapę, przepustkę bojową, dodatkowe uzbrojenie oraz nowego specjalistę. Choć liczba nowości nie była przytłaczająca, to Zero Hour został uznany za ważny krok naprzód. Dla wielu był to pierwszy moment od premiery, gdy gra zaczęła sprawiać prawdziwą przyjemność z rozgrywki. Postać nowej specjalistki, Ewaliny Lis, wyposażonej w wyjątkowo potężny wyrzutnie rakiet, wniosła powiew świeżości, choć wymagała korekt pod względem balansu. Podobnie nowe uzbrojenie i śmigłowiec szturmowy znacznie urozmaiciły walkę. Mapa Exposure, której akcja rozgrywa się w rejonie osuwiska odsłaniającego tajną bazę wojskową Stanów Zjednoczonych, stanowiła odpowiedź na wiele zarzutów kierowanych wcześniej pod adresem projektów lokacji dostępnych z dniu premiery.
Gracze wielokrotnie skarżyli się, że wcześniejsze mapy były zbyt rozległe i mało dynamiczne. W przypadku Exposure zastosowano bardziej zwarte przestrzenie, które sprzyjały intensywnej wymianie ognia, a pomysłowe wykorzystanie różnic wysokości sprawiało, że starcia były krótkie, ale emocjonujące. Wśród społeczności nie brakowało również oczekiwań dotyczących zmian w oryginalnych mapach, które gracze określali żartobliwie mianem symulatorów chodzenia. Głównym problemem był długi czas potrzebny na dotarcie do miejsc akcji, co w dużej mierze wynikało z ogromnej skali map przystosowanych do rozgrywek dla 128 graczy. Studio DICE zgodziło się z tą krytyką i podjęło działania naprawcze. Latem roku 2022 wprowadzono poprawki do mapy Kaleidoscope. Zmieniono lokalizację punktów odrodzenia oraz flag, dzięki czemu zmniejszono dystanse między kluczowymi obszarami i poprawiono płynność rozgrywki. Tego rodzaju zmiany tchnęły nowe życie w grę i ponownie zaangażowały wielu graczy. Jednak w tle zaczęły krążyć pogłoski, jakoby firma EA miała zamiar ograniczyć dalsze wsparcie dla tytułu, pozostawiając przy projekcie jedynie niewielką część zespołu. Wydawca stanowczo zaprzeczył tym informacjom, podkreślając, że nad dalszym rozwojem Battlefielda 2042 pracuje wciąż znacząca liczba osób w różnych studiach. Wysiłki te przyniosły wymierne efekty. Między sierpniem roku 2022 a lutym 2023 gra otrzymała kolejne duże aktualizacje w postaci sezonów drugiego, trzeciego i czwartego. Choć nie obyło się bez potknięć, na przykład na kilka tygodni przed premierą sezonu trzeciego wycofano tymczasowe wydarzenie Liquidators zaledwie pół godziny po jego uruchomieniu z powodu poważnych błędów wpływających na system postępów, to jednak były to pojedyncze incydenty. Mimo okazjonalnych problemów technicznych gra zaczęła odzyskiwać zaufanie społeczności. Coraz częściej można było usłyszeć, że pozytywne zmiany zaczynają przeważać nad wcześniejszymi niedociągnięciami, co stopniowo poprawiało wizerunek Battlefielda 2042 w oczach graczy. Styczniowa aktualizacja o numerze 3.2, która ukazała się w roku 2023, pokazała, że Battlefield mimo burzliwego początku zaczyna powoli wychodzić na prostą. Jednym z najważniejszych elementów tego uaktualnienia było przywrócenie klasycznego systemu klas postaci. Specjaliści zostali przypisani do czterech znanych kategorii: szturmowca, inżyniera, zwiadowcy i wsparcia. Dla wielu graczy była to idealna równowaga między nowoczesnymi rozwiązaniami a sprawdzonymi mechanikami znanymi z poprzednich odsłon serii. Aktualizacja 3.2 zbiegła się również z premierą czwartego sezonu, który zadebiutował pod koniec lutego tego samego roku. Wkrótce potem EA udostępniło Battlefielda 2042 w ramach usługi PlayStation Plus, co znacząco wpłynęło na liczbę aktywnych graczy.
Według danych serwisu True Trophies liczba użytkowników na konsolach PlayStation wzrosła o ponad 500%. To imponujący wynik, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że jeszcze rok wcześniej tytuł był powszechnie krytykowany i uważany za nieudany. Pozytywne zmiany zaczęły być odczuwalne nie tylko w samej rozgrywce, ale także w atmosferze panującej wśród społeczności graczy. Szczególnie widoczne było to na subreddicie gry, który w marcu 2023 przeszedł widoczną przemianę. W miejsce toksycznych wpisów i narzekań pojawiły się relacje z udanych meczów, konstruktywne sugestie i porady dla nowych użytkowników. Choć powrót do systemu klas odegrał w tej przemianie istotną rolę, to nie był jedynym czynnikiem, który wpłynął na poprawę opinii o grze. Lepsze projekty map oraz stopniowe włączanie klasycznego uzbrojenia z trybu Battlefield Portal do głównego modułu rozgrywki również przyczyniły się do odzyskania zaufania weteranów serii i zwiększyły atrakcyjność tytułu w ich oczach. Pomimo widocznej poprawy sytuacji wokół Battlefielda 2042, plany długofalowe wydawnictwa EA rodzą pytania o to, jaką rolę odegra zarówno sama gra, jak i zespół DICE w przyszłości serii. Już w grudniu roku 2021, zaledwie kilka tygodni po kontrowersyjnej premierze gry, w sieci zaczęły pojawiać się doniesienia o dużej restrukturyzacji marki. EA ogłosiło wówczas zamiar stworzenia spójnego, rozbudowanego uniwersum Battlefielda. Projektowi temu przewodzi Vince Zampella, współzałożyciel studia Respawn Entertainment oraz były twórca Call of Duty. Chociaż 2042 nadal ma stanowić istotny element tej strategii, planowane są nowe doświadczenia, w których postacie oraz fabuły będą się wzajemnie przenikać. Ważną rolę w tym przedsięwzięciu pełni również Marcus Lehto, współtwórca Halo, który kieruje powstałym w Seattle studiem Ridgeline Games, odpowiedzialnym za narracyjną kampanię osadzoną w świecie Battlefielda. Jednak nie wszyscy kluczowi twórcy związani z serią będą uczestniczyć w tej transformacji. Na przykład Oskar Gabrielson, dotychczasowy dyrektor generalny DICE, opuścił firmę pod koniec roku 2021. Jego miejsce zajęła Rebecca Kuta, była dyrektor studia Ubisoft Annecy, która dołączyła do grupy doświadczonych deweloperów z myślą o kształtowaniu nowej drogi dla marki. Choć trudno jednoznacznie przewidzieć, co dokładnie przyniesie przyszłość, Zampella i inni decydenci podkreślają chęć powrotu do korzeni, które niegdyś zapewniły serii sukces. W rozmowie z serwisem Barron's nowy zarządzający franczyzą zauważył, że Battlefield 2042 zbytnio oddalił się od swojej tożsamości, próbując przyciągnąć nowych graczy za wszelką cenę. Ambitna wizja rozwoju sprawiła, że zabrakło czasu na rozwijanie i doskonalenie elementów, które były fundamentem rozgrywki i satysfakcji graczy. DICE najwyraźniej wyciągnęło podobne wnioski, czego dowodem było usunięcie trybu Breakthrough dla 128 graczy i zastąpienie go bardziej taktyczną opcją dla 64 uczestników, formatem znacznie lepiej oddającym ducha klasycznego Battlefielda.
Te radykalne zmiany w połączeniu z drobnymi usprawnieniami w kolejnych aktualizacjach sezonowych pokazują wyraźne dążenie do przywrócenia serii dawnego blasku. Dziękujemy za obejrzenie materiału. Jeśli podoba Ci się nasza twórczość, zachęcamy do subskrybowania naszego kanału.